Gratuluję. Czego? Wspaniale pomagasz ojcu. Doszliśmy do porozumienia. Nie wiem skąd wzięłaś pieniądze, ale wy więcej. Co z Twoją pracą? Nie płacą ci? Zwolnili mnie. Możesz to zrozumieć? Co teraz? Znajdziesz pracę gdzie indziej. Oszalałaś? Ty jesteś głupia, i Myślisz, że to takie łatwe? Jestem już dla nich za stary. Co jest? Nic. Czemu tak patrzysz? Kpisz sobie ze mnie? Co ty wiesz o życiu? Cześć! Śliczne mieszkanie. Cieszę się, że je zobaczyłam. Urocze. Warto było je obejrzeć. A jaki widok z okna. I w ładnej okolicy. Wynajął je pan. Nie chciałem podejmować pochopnej decyzji. Tutaj panu dobrze. Przepraszam. Oczywiście nie ma pośpiechu. Mam numer do Oktawia. Dziękuję. Teraz twoja kolej. Jak to? Zadzwonisz do niego. Dlaczego ja? Zdobyłam numer. Teraz niech on coś zrobi. Po co? Ten człowiek widział mnie z Pasqualem. Muszę się dowiedzieć, czy coś słyszał. Powiesz Oktawiowi, że chce zatrudnić Martina. Da koncert. Jaki koncert? To tylko pretekst. Dobrze, zadzwonię. Spotkam się z nim, a później. Ja się z nim zobaczę. Wykluczony. Najpierw profesorek, teraz braciszek. Wyjaśnijmy coś sobie. Nie znoszę scen zazdrości. W z tym, bo będzie źle. Dobrze. Zadzwonię do niego. Masz mnie słuchać. Skąd wezmę pieniądze? Nie obchodzi mnie to. Co teraz? Nie zadzwonił, nie napisał. Spokojnie. To nie takie proste. Muszę mu wszystko wyjaśnić. Upadłaś na głowę? To on dał plamę. Obraził się z powodu takiej bzdury. Nie jest mi łatwo. Nigdy nie miałam prawdziwego chłopaka. Co ty mówisz? Daj telefon. Oh. Chris? Chris? Sí, tu sol. <laughs> Masz wolne popołudnie? Około no? piątej. A więc do zobaczenia. Jestem tu z koleżanką. Przyjdź z kumplem. Do zobaczenia. Całuję. Co to było? Mamy randkę. Na dwie pary. A Tomas? Robię to dla przyjaciółki. jesteś kochana. Nie, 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 mi, nie ma w pobliżu. A ja udowodnię ci, co znaczy prawdziwa przyjaciółka. Zgoda. Popsujesz mi fryzurę. Czy Mariana, którą spotkaliśmy zostanie nową panią Koluci? To tylko znajoma. Z Walerią też tak było. I oma się z nią nie ożeniłeś. Przestań trajkotać Przypominam ci, że masz karę Ona ci się spodoba Ma piękne włosy Podobne do twoich Cała jest śliczna Chcę być taka jak ona nie mogę z tobą rozmawiać, ale Peter zawsze mnie wysłucha Prawda, że jest ładna? Bluzka trąciła myszką, ale to można zmienić Za to twarz i włosy Bardzo eleganckie W moim stylu Do tego naturalny makijaż Podobała mi się Tacie też, choć tego nie mówi Znasz się na tym. Szczególnie na modzie. Niestety nie do wszystkich dociera ta prawda. Jedz. Wybiła godzina mojego nieszczęścia. Lecę do Paryża. Spokojnie. Nie chcę. Co za męczarnia. Czemu mnie to spotyka? Chcemy wyjść. Proszę, wytrzyjcie buty. Co z tobą? Uwaga. Co robisz? Nie widzisz, że tu stoimy? Wąchałeś to? Już dwa razy wymiotowałem, daj mi spokój Ja też cierpiałem Widać, że nigdy w życiu nie pracowaliście To prawda Nie zgadniecie Mamo, nie podsłuchuj Poderwałem dziewczynę Obijałeś się w pracy, a my harowaliśmy w pocie czoła Poczekaj Przyprowadzi siostrę. Urządzicie sobie trójkącik. Zwariowałeś? Każdy facet o tym marzy. Na mnie nie licz. Nie lubię takich dziewczyn. Poza tym, jestem już umówiony. Z kim? Z taką jedną brunetką. I ja spotkam się z Sol. Z czego się śmiejesz? Ona cię olewa. Tak uważasz? To prawda Zadzwonię do niej i umówimy się Ja o tym zdecyduję Rozczarujesz się Olewacie? przekonamy się Dzwonię do niej Założymy się? Wychodzisz? Na spacer Odwiedzisz Valentina? Tak. Mogę iść z tobą? Dobrze. Chociaż. Lepiej zostań w domu i skończ porządki. Grasz na wyścigach? Nie wtrącaj się. Dałam Ci pieniądze, bo myślałam, że ich potrzebujesz. Nie prowokuj mnie. Bezczelna smarkula. Jestem Twoją córką. To żałosne, co robisz. Żałosne? Wersja Polska Karolina Władyka czytał Ireneusz Krolikiewicz.